Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Kolejny dzień zabiegów. Jak widzicie, dzisiaj już pogoda jest troszeczkę inna. Co prawda mamy wieczór, jest już po godzinie osiemnastej, ale no, pogoda jest po prostu idealna do, do zabiegów. Zero wiatru. Zobaczcie, jak to wszystko opada pięknie na, na glebę, na rośliny, na siewki chwastów. Dzisiaj lecimy troszeczkę inną mieszaniną, sprawdzoną w gospodarstwie, bo to już, już od dawna jest stosowana z różnymi kombinacjami. Kombinacja miała być inna, niestety nie, nie otrzymałem chcianego produktu, jakim jest komplet. Oczywiście nie ma tutaj co ukrywać. Słuchajcie, postawiłem na eksperta z D F F-ką i o, oczywiście chlorosulfuronem, tak? W postaci glinu. Miałem tutaj troszeczkę inne zamiary. Chciałem zrobić mm, mieszaninę ekspertu z kompletem. Wtedy nie musiałbym domieszywać, yy, nie musiałbym domieszywać czego? Diflufenikanu, który jest zawarty już w komplecie. Yy, taka mieszanina kompletu z ekspertem dałaby mi troszeczkę więcej flufenacetu, no na którym dosyć powinno każdemu zależeć ze względu na yy, bardzo wysoką skuteczność tej substancji w zwalczaniu miotły zbożowej, tak? No to jest, to jest jednak klasyk. Yy, spójrzcie w ten sposób, że każda firma teraz, yy, czy to jest Bayer, czy B A S F, yy, każda firma, dwie firmy, ale są też solowe partie flufenacetu, yy, które mają w, w swojej gamie yy, w, w, w różnych postaciach ten flufenacet do sprzedaży, tak? Przeznaczeniem, z przeznaczeniem na y, odchwaszczanie pszenicy, czy też pszenżyta ozimego. Y, bodajże też jest i jęczmień, y, jęczmień ozimy. Y, z przeznaczeniem też chyba na jęczmień ozimy, ale tutaj, tutaj nie, nie powiem wam y, dokładnie, czy, czy tak jest. Y, Flufenacet, tak jak mówiłem, jest substancją taką no typową na, na miotłę, tak? Teraz wracając jeszcze do eksperta, w ekspercie mamy jeszcze metrybuzynę.
Która, która działa też doglebowo, tak? Ona, ona, tak jak mówię, robi taki film na, na powierzchni gleby. No i kiedy siewki chwastów wychodzą, są oczywiście od razu porażane jakby y, tą powłoczką, czy tam przebijając się przez tą powłoczkę, y, jest, jest po prostu y, ta siewka traktowana tą substancją, no i w konsekwencji obumiera. Y, no również, równie dobrze, y, również działa tak samo y, sulfonylomocznik w postaci y, chlorosulfuronu y, i on, on też y, działa doglebowo. Z tym, że ja daję tylko siedem gram, więc te działanie nie jest jakoś długofalowe, bo w solowej, y, znaczy w solo glin y, to jest dwadzieścia dwadzieścia pięć gramów, tak, na hektar. Więc siedem, no to praktycznie mamy jedną trzecią tego yy, i okres trwania, okres mm, działania tej substancji, no skracamy, tak? No ja świadomie to robię, robię to tylko ze względu na samosiewy rzepaku. Yy, Diflufenikan jest to substancja jakby taka uzupełniająca w tym wszystkim, uzupełnia e, gamę tych e, trzech substancji, które ja oczywiście stosuję. E, dodatkowo o, o, e, o spektrum zwalczania e, fiołka. No bo D F F K, no to jest, czyli diflufenikan, jest typowo, yy, typową substancją yy, na zwalczanie fio-, fiołka, czy też potocznie mówiąc bratka polnego. Kiedyś mówiło się na to bratki polne, yy, zresztą yy, starsi rolnicy, czy, czy o, nie, tych, te, inaczej, teraz wracam się do tego grona, yy, które, które jest jeszcze młode, czyli wasi rodzice, wa-, wasz ojciec na pewno, yy, na pewno taką yy, nazwę potoczną zna tego. Yy, sumując, ja miałem zamiar stosować zero dwadzieścia pięć yy, eksperta, zero dwa kompletu yy, i do tego siedem gram glinu. Niestety kompletu nie mogłem nigdzie dostać, bo no, piękna pogoda, więc nie chciałem czekać, a mają być jeszcze jakieś, jakieś deszczyki popadywać, więc no zobaczcie, suchutko, pięknie wyrządkowane jest, więc no nie ma na co czekać. Stąd decyzja, jest ekspert, lecimy ekspertem, czyli ekspert zero trzydzieści pięć kilograma na hektar, do tego setka yy, Legato, czyli D F F, diflufenikan i do tego siedem gram chlorosulfuronu w postaci glinu. Glinu niezawodnego. Yy, glin jest chyba starszy już ode mnie, yy, odkąd pamiętam był. Niezawodna substancja, jednak to sulfonylomocznik, ale cóż, ale działa, tak działa. On ma tylko te y, samosiewy praktycznie y, rzepaku tutaj nam przytrzymać, no i tyle.
I to te rozwiązanie, o którym teraz mówię, stosowałem już, już kilka, kilka lat z rzędu poprzedzających ten i poprzedni rok. Dwa, trzy lata temu było to rozwiązanie, o którym na początku mówiłem, które chciałem zastosować, czyli komplet z ekspertem i do tego Glean. I, te, i tym, na tym, na tym bazowało gospodarstwo od kilku lat, czyli ekspert, ekspert z kompletem, tak, tak ja to robiłem. Jestem zadowolony, nie było poprawek na yy, odmiotły na wiosnę, jedynie tylko gdzieś tam, wiecie, dwuliścienne, chociaż nie powiem gdzieś, bo w naszym gospodarstwie jest, yy, jest to tak, że yy, dwuliścienne na wiosnę i tak poprawiamy. Jednoliścienne, czyli miotła zbożowa, dajemy sobie spokój, yy, a dwuliścienne praktycznie zawsze. Żeby teraz mnie nikt nieźle nie zrozumiał, od kilku lat mamy też, od kilku, od trzech lat stosuję yy, Atlantis w swoim gospodarstwie ze względu na stokłosę, więc tutaj yy, te rozwiązanie jesienne w jakimś stopniu, ale to bardzo małym stopniu, jeżeli gdzieś jakieś, wiecie, siewki, yy, stokłosy, teoretycznie, i tak, yy, tak rozmawiałem z handlowcem tutaj, z przedstawicielem yy, Bayera yy, na nasz region, że w, właśnie ta kombinacja flufenac, znaczy kombinacja kompletu z ekspertem jest w stanie sobie w jakimś stopniu, w jakimś procencie ograniczyć, nie zwalczyć, ograniczyć populację stokłosy. Ale to wiecie, to jest, to jest yy, ograniczenie, to nie jest zwalczenie stokłosy. Jak ja mam problem ze swoim, na, na niektórych polach oczywiście, bo na tym polu, słuchajcie, nie mam problemu ze stokłosą. To jest całe duże osiemnaście hektarów, nie ma tutaj problemu z, ze stokłosą. Atlantisem tutaj tylko objeżdżam dookoła cały kontur pola, no żeby, wiadomo, wszystko wchodzi od brzegu, chyba że z materiałem siewnym, no to mamy, mamy na środku pola. Yy, więc, yy, więc objeżdżam tylko na tych polach, których, na których nie ma stokłosy, objeżdżam je po prostu dookoła i na tym temat kończę. Yy, wracając jeszcze, ta, te rozwiązanie ogranicza występowanie stokłosy, ale nie zwalcza. Jeżeli siewka jakaś w... jest ponad powierzchnią gleby, wy, wynurzyła, że tak powiem się potocznie, no to jest potraktowana tymi, powiedzmy, dwoma substancjami, przede wszystkim flufenacetem i metrybuzyną, yy, bo one w jakimś stopniu ograniczają yy, i no przyhamowują bynajmniej, tak? Przyhamowują, wyhamowują wzrost stokłosy.
ale nie zwalczają jej. Może gdzieś tam jakaś słabsza gdzieś roślinka może być zwalczona, ale to są naprawdę takie znikome, no i nie jesteśmy dokładnie w stanie, nie jesteśmy dokładnie y, tego wyliczyć. Co, ile, ile zostało populacji stokłosy na, yy, na danym polu. Ale wiecie, jeżeli już, już ją ograniczymy, ona już jest osłabiona, czy tam ma mniejsz, jest mniejsza, wiadomo, troszeczkę ją przyhamuje, czyli na wiosnę teoretycznie jest nam łatwiej ją, ją zwalczyć. No i tak też było, kiedy stosowałem właśnie te, te rozwiązanie. Później yy, stosowałem Atlantis, ale jeszcze ten Atlantis O D, dwanaście O D, nie ten nowy Star, czyli yy, tam był jodosulfuron i mezosulfuron, bodajże dwie substancje. Yy, litr dwadzieścia na stokłosy się tego stosowało. No i słuchajcie, i, i po takiej, yy, po takiej kombinacji był, był, yy, był spokój z stokłosą. Teraz muszę ten słup tutaj objechać. Był spokój z stokłosą. Tak, była zwalczona, była, nie było jej po prostu na polu. Tam, gdzie objechałem Atlantisem, no dodatkowo wiadomo, Atlantis też yy, działa na jednoliścienne, yy, takie jak miotła zbożowa bodajże, yy, życice. Yy, nie wiem w jakim stopniu na, na, działa też na yy, wyczyńca, ale to, to jest jakiś tam yy, mały, mały stopień. Yy, bo ten nowy Star, no to on już, on już tam z wyczyńcem sobie radzi. Yy, więc tutaj mamy jakby kwestię chwastów rozwiązaną, tak? No uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, yy, chociaż jak sami wiecie, też stosowałem Pontosa z, z D F F-ką i, yy, i chlorosulfuronem, chociaż tak naprawdę Fontos to nic innego jak flufenacet. Tam też mamy większą zawartość, większa zawartość jest flufenacetu, yy, mniejsza pikoliny, także yy, to jest to samo spektrum zwalczania. Yy, tam jest pikolina, to jest yy, właśnie z przeznaczeniem na yy, ojejku, na, na wyczyńca, a flufenacet, tak jak sami wiecie, niezastąpiona substancja na zwalczanie miotły zbożowej. Cóż, chyba, chyba to wszystko, co chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że nie wyszło dosyć długo, ee, ale mam nadzieję, że coś, coś tam yy, w czymś może pomogłem. Jeżeli <laughs> zaszkodziłem, to przepraszam. E, oczywiście żart. I cóż, no do, do kolejnego razu, tak? Trzymajcie się, pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się, cześć.